Ty decydujesz o tym, jak wygląda Twoje życie i ile życia wnosisz w życie. I są różne możliwości, w jaki sposób możesz przeżyć swoje życie, albo może wydawać Ci się, że żyjesz swoim życiem. I jedna możliwość to jest to, że spośród wszystkich możliwości, jakie masz dostępne w swoim życiu, gdzie Ty jesteś tutaj, możesz wybrać jakąś możliwość. Czyli na przykład możesz wybrać to, że chcę być trenerem, albo że chcę mieć pracę, która mi daje wolność lokalizacyjną i finansową i robię teraz wszystko, żeby mieć taką pracę. Albo chcę być nauczycielem jogi. Albo chcę mieć rodzinę, chcę założyć rodzinę, chcę mieć dzieci, chcę mieć partnera. I to wszystko, te wszystkie indywidualne rzeczy to są pewne rezultaty. Czyli to jest jakiś rezultat, jaki chcesz osiągnąć. I Twoje życie zorientowane jest na tym, żeby iść ścieżką, która prowadzi do tego rezultatu. Czyli wybierać rzeczy, które wiesz, bo nauczyłeś się tego, bo obserwujesz to wśród innych, bo widzisz to w swojej kulturze, że to działa, żeby osiągnąć ten rezultat. Inaczej można to nazwać, że to jest ścieżka wiedzenia. Czyli ja wiem, że jak zrobię to czy to, to wtedy osiągnę ten rezultat. I też wiem, że jeżeli będę robić inne rzeczy, to nie osiągnę tego rezultatu. I ta ścieżka wiedzenia wychodzi albo wyrasta z Twojego boksa, czyli z tego, co Ty już wiesz na temat świata, z tego, co już doświadczyłeś, z tego, co Ci się wydaje, z tego, co obserwujesz, czyli z jakiegoś miejsca, z jakiegoś konstruktu, który nabyłeś. I wobec tego, jakby z tych wszystkich możliwości, które są dostępne, Ty wybierasz ten skrawek rzeczywistości, którą chcesz realizować.
I poruszasz się cały czas w relacji do tej ścieżki. I im bardziej oddalasz się od ścieżki, którą sobie obrałeś, obrałaś, tym większy jest strach w tobie, że nie uda mi się zrealizować tego, nie uda mi się osiągnąć tego rezultatu. I tym większa jest presja, którą nakładasz na siebie, żeby osiągnąć ten rezultat. I ta presja może wyglądać pod postacią na przykład muszę starać się bardziej, muszę robić więcej, muszę dowiedzieć się czegoś więcej. I nakładasz gniew tak naprawdę na swój strach, bo twój strach mówi tobie, co się stanie, jeżeli ja wykroczę poza ścieżkę. I zamiast pozwolić sobie czuć ten strach, co by było, gdybym stała gdzieś tutaj albo tutaj poza tą moją obraną ścieżką, to zamiast tego nakładasz sobie presję, czyli tak naprawdę gniew, że muszę coś zrobić, żeby tutaj zostać. Bo to, co jest tutaj, czyli ten rezultat, który chcę osiągnąć, jest najlepszym rezultatem, jaki mogę osiągnąć. I pomyślenie o tym, że co jeżeli nie będzie tego rezultatu, a co jeżeli osiągnę inny rezultat, wywołuje w tobie za duży strach. Bo ta ścieżka jest przewidywalna. To jest ścieżka, którą możesz zaplanować, którą może już przeszedłeś, albo być może ktoś już przeszedł, więc wtedy mi jest łatwiej nią iść, tobie jest łatwiej nią iść. Jest mniejsza ilość strachu. I rzecz jest w tym, że kiedy wybierasz tą ścieżkę, cały czas wokół ciebie jest pole wielu różnych możliwości. I rzeczy się wydarzają, życie się wydarza wokół ciebie. Przychodzą różne impulsy, na przykład przychodzą impulsy z twoich uczuć, albo przychodzą impulsy z twojej linii archetypowej. Przychodzą impulsy z eko, ze wszechświata, dają ci jakieś sygnały, że informacje, zobacz, może pójdź tam, może skontaktuj się z tą osobą, może teraz pojedź tam, może ubierz teraz żółtą koszulkę, może to coś ma zrobić dla ciebie. To są wszystko impulsy. Przychodzą też impulsy z twoich jasnych zasad.
Takie jak klarowność, miłość, ewolucja, transformacja, połączenie. To są wszystko impulsy. Czyli inaczej mówiąc, cały wszechświat cały czas do Ciebie coś mówi. Cały czas chce coś Tobie zakomunikować. Bo tam dla Ciebie coś jest. Bo jesteś częścią wszechświata. Tylko jeżeli jesteś w kokonie, to i boisz się wyjść z niego, to to, co robisz, to znieczulasz się na te impulsy. Czyli wszędzie wokół stosujesz różne strategie znieczulania po to, żeby nie wypaść ze swojej ścieżki. Po to, żeby nie ryzykować tego, że być może któryś impuls z swoich uczuć, swojej linii archetypowej, ze wszechświata poruszy Cię na tyle, że będziesz musieć zmienić swoją ścieżkę, co spowodowałoby ogrom strachu. I rzecz jest w tym, że Ty jesteś częścią wszechświata. Jesteś nieodłączną częścią wszechświata. I realizowanie jakby swojego kawałka, czyli wybieranie swojej ścieżki, wiedzenia, że ja wiem, co zrobić, że mam swój rezultat, jest odłączeniem się, tak jakby odłączeniem się od całej rzeczywistości, od całego wszechświata. I w momencie, kiedy jesteś odseparowany, jesteś odłączony, żeby móc realizować to, co chcesz, co Ty sobie obrałeś jako rezultat, potrzebujesz użyć bardzo dużo energii i zastosować wiele różnych strategii. Wiele różnych strategii nakładania na siebie presji, wiele różnych strategii znieczulania się, czyli na przykład zamrażania swojego strachu, albo dysocjacji, wychodzenia ze swojego ciała fizycznego ciałem energetycznym, żeby nie czuć. I ta sama energia, którą Ty zużywasz na to, żeby się znieczulić, albo żeby nałożyć na siebie presję, albo żeby osiągnąć ten rezultat, tą samą energię możesz wykorzystać na to, żeby być w połączeniu ze wszechświatem, być w połączeniu ze swoją linią archetypową, być w połączeniu ze swoimi jasnymi zasadami i kreować zgodnie z nimi.
Po to, żeby czuć siły życiowe, które przez ciebie przepływają. Bo życie i żywotność wydarza się wtedy, kiedy czujesz. Kiedy czujesz swoje uczucia, kiedy jesteś połączona z czymś większym, połączony z czymś większym niż ty sam, niż twój boks. Można powiedzieć, że to jest twój boks, który ma jakieś określone reguły, warunki, w jaki sposób ja mogę funkcjonować, żeby być szczęśliwym. Tylko to bycie szczęśliwym jest często określane przez coś, co jest z zewnątrz. Na przykład przez kulturę, albo przez społeczeństwo, albo przez rodzinę. Że żeby być szczęśliwym, musisz osiągnąć ten rezultat. Pytanie jest, czy to jest rezultat, który ty chcesz osiągnąć. Czy to uszczęśliwia ciebie? Czy to uszczęśliwia ludzi wokół ciebie? Czy to uszczęśliwia może twojego pracodawcę? Albo być może to uszczęśliwia społeczność, z której wyrosłeś. I tego nie możesz się dowiedzieć, kiedy nie masz kontaktu z tym, co jest poza tym. Żeby sprawdzić, co innego dla mnie jest możliwe. I istnieje inna możliwość doświadczania życia. I inną możliwością jest to, że ty jesteś tutaj, jesteś w centrum i masz dostęp do wszystkich możliwości. Nieograniczony, nieuwarunkowany wiedzeniem, że ja wiem, że muszę iść tutaj, albo muszę iść tutaj i muszę tam dojść, bo inaczej moje życie się rozsypie. Bo inaczej ja będę nieszczęśliwy, albo ktoś wokół mnie będzie nieszczęśliwy. I zamiast tego, kiedy masz dostęp do wszystkich możliwości, otwierasz się na czucie, otwierasz się na impulsy. Na impulsy, które płyną ze środka swoich uczuć i na impulsy, które płyną ze wszechświata. Czyli różne informacje, które do ciebie płyną, które są dla ciebie na tu i teraz. I słyszysz jakiś impuls, okej, pojechać na wyspy Tonga. Nie wiem dlaczego, nie mam pojęcia, jest to zupełnie coś innego niż planowałam. Ale czuję, że to jest impuls, który chcesz zrobić. I wybierasz podążać za tym impulsem. Okej.
Zdecydowałeś wybrać za tym impulsem. Ok, jesteś tutaj. Pojawia się kolejny impuls. Na przykład skontaktuj się z tą i z tą osobą, zadaj jej takie i takie pytanie. Ok. Jest kolejny impuls. I podążasz za kolejnym impulsem. Nie wiedząc dlaczego. I dopiero dowiadujesz się tutaj, w tym miejscu, dlaczego miałeś tutaj pójść. Nie jesteś w stanie tego wiedzieć wcześniej, zanim nie spróbujesz. Zanim tego nie zrobisz, zanim nie zrobisz pierwszego kroku. I potem pojawia się kolejny impuls, który być może płynie w swojej linii archetypowej. Okej, i podążasz za kolejnym impulsem. I twoja ścieżka kształtuje się, kiedy nią idziesz. Czyli w momencie, kiedy jesteś tutaj, podejmujesz rzeczywiście, idziesz za impulsem, co oznacza, że idę w stronę życia. Hej ego, hej wszechświat, linia archetypowa, słucham Was, idę tam i ufam temu. I sprawdzam, co tam dla mnie jest. Twoja ścieżka układa się, kiedy nią idziesz, czyli z każdego miejsca, w którym jesteś, pojawia się kolejny impuls i kolejny impuls i kolejny impuls. I razem z tymi impulsami, kiedy idziesz, podążasz za nimi, pojawia się w tobie żywotność, pojawia się w tobie strach, ale strach, który nie jest strachem, który cię zamraża, albo który ci mówi, że powinnaś zrobić to albo tamto, bo inaczej nie będziesz szczęśliwy, albo twoje życie będzie wyglądało, będzie nie okej. To jest strach, który cię ożywia, strach, który powoduje, że tak, chcę więcej. Chcę jeszcze więcej kontaktu, chcę jeszcze więcej, żeby przeze mnie przepływały siły życiowe. Chcę doświadczać życia. I wtedy tak naprawdę masz możliwość poznania, co do ciebie mówią, co tak naprawdę chce od ciebie twoja linia archetypowa. Jak tak naprawdę twoje jasne zasady mogą tobie służyć. I to daje poczucie, wtedy masz możliwość doświadczenia tego głębokiego nasycenia, tego głębokiego spełnienia. Aha, to życie jest o tym. To życie jest o tym, żeby być w połączeniu ze wszechświatem i żeby służyć tym siłom archetypowym, które są większe niż ja, bo wtedy czuję, że żyję, bo wtedy mam fun, wtedy czuję radość z tego, co robię. I to jest strach, który otwiera, strach, który otwiera na możliwości i który daje żywotność. Dziękuję.